Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z Gothica <clears throat> dwójeczki, gdzie ostatnio byliśmy koło Lestera, a teraz sobie pobiegamy tutaj i poszukamy jakichś zwierzątek, wilczków do pozabijania, ponieważ... O, tam są krwiopijce. Od razu save leci na starcie. Jest interfejs mniejszy od Gothica 1, to przyznam. To mnie nawet cieszy. Chodź tu. Krwiopijca. Mały krwiopijca. O, na strzała schodzicie.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma. Jeszcze się nie nauczyłem pewnie wyciągać roślinka. Tak, jeszcze zapominam, że tutaj... O, kejwik chyba. Jaskinia. Nie można zapominać, że tutaj się inaczej steruje, bo tutaj jak się zaznaczy przyciskiem myszy, <clears throat> wszystko się robi przyciskiem myszy, nie muszę klikać W. Są szczury. Jednego potrzebuję. Jednego. Kurwa, jednego, nie dwóch. Umiem coś strzelać z łuku? Halo, halo, Bezi? Nie. Młody olbrzymi szczur. Ale tego jednego chyba mogę zabić. No i złaź. I pobagowały się. Dobra. I level wbił, dobra. Bierz to.
Nic tu nie ma.
Bierz to. Jeszcze jeden był. Dobra, tam był młody wilk, widziałem jeszcze. Nawet go widzę stąd. Nagrywa się, nagrywa. Lecimy dalej, goticzek, goticzek, lecimy! Ja! I tam jest dalej jakieś jaskinia. A tu jest skórzany mieszek. Ziele lecznicze. Grzybek. I gęsi za oknem. Słyszę. Spierdalać do tych ciepłych krajów, już! Save, może tu coś być złego, co nas zaraz zabije. Chociaż to jest początek gry, ale w Gothicu tylko trafią być rzeczy. Jeden. Jeden. Chodź tu. Ty kurwo. O, mnie dziabnął. Zaluj. Dużo roślin. Tu jest mieczyk jakiś chyba. Roślina lecznicza, roślina, korzeń leczniczy, roślina lecznicza. Roślina... Zardzewiały krótki miecz. Jest lepszy? Ja do walki bronią jednoręczną. Ma większy zasięg na pewno, ale mam 15 punktów siły za mało.
O, widzicie ciemny grzybek tutaj sobie w trumience. Coś było jeszcze, widziałem. Lotar. 721 762. Tutaj coś za tym? Nic. Dobra, zabite zwierzątka. Save all, idziemy dalej. Dobra. Po XP zawsze można, na spokojnie. Tu widziałem wilka. Idziemy na niego od razu. On jest gdzieś tutaj, widzę jego ogon. No, bezi, ty... Tu wilka ten zabił. Zjedzmy sobie coś, znaczy ziele lecznicze. I grzyba. No jednak trochę mnie podziabał. Z tamtym wilkiem było łatwiej, bo dostawał kryty od tej lagi. Coś już krótszego, więc warto jeszcze poekspić. Wilk mi zabrał doświadczenie, co za luj. Coś tu jest jeszcze? Wilka słyszę. O, tu jest! O, chodź tu. Słyszę jeszcze jednego. Ale kryta wryła. Gdzieś go tam słyszę. Tam jest. I tu też dużo będzie właśnie odskakiwania i tak dalej właśnie, bo w tej części Gothica boty bardziej myślą chyba.
Nie ma czego plądrować.
Boże, zamknij! A właśnie, ostatnio się ogarnąłem, że jednak były dobrze ustawione te dialogi. Na taką tego. Znaczy ostatnio, jak wrzucam ten film, to dopiero to nagrywam, nie? Więc film jest prawie wrzucony, a ja dopiero zacząłem nagrywać odcinek. Na kolejny dzień, jeszcze czas dzisiaj pograć normalnie i tak dalej. Tam jest kolejny wilk. Powinniśmy dać sobie radę, pół HP. Ła, co ty blokujesz, kurwa? Olek to zerwał, dobra. Chociaż to. I teraz się podleczmy tym grzybem. No i podleczmy się jeszcze tym rośliną leczniczą. Save'ik. <clears throat> Dobra. To wszystko, chyba wszystko, bo już jesteśmy koło Lestera z powrotem. Więc idziemy do góry. Będzie skacze jak pokraka. Jak tu się wchodziło? Tędy? Tędy.
Jaki mam level? Mamy pierwszy level, mamy no nawet sporo tego doświadczenia. Oczywiście będą odcinki, gdzie będę cały dzień biegał poza miastem, zdobywając level. Będą odcinki, kiedy będę w mieście robił zadania. No to będzie różnie, nie? Będą odcinki, kiedy nic nie zrobię tak naprawdę. Po prostu będę biegał w kółko. Więc wiecie. Różnie bywa, nie? Taki mamy klimat. Wystrzeliłem jedną strzałę bezsensownie tak naprawdę. W tą stronę. U Kawalorna się tego zapiszemy. I będzie gitara. I spokojna muzyczka znowu. Uwielbiam muzykę z Gothica, jest taka spokojna. W porównaniu do tego, co się będzie działo w tej grze. Dobra, teraz się zapiszmy i tam jest ten obozik pseudobandytów, tak? Dobra, to idziemy dalej. Zobaczymy. Do Khorinis.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Z gór.
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle? Bardzo źle. Szukają cię. To źle. Szukają cię. Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać. Chodź za mną.
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania. Nie powiesz mi chyba, że nie masz o tym zielonego pojęcia. A, rozumiem. Nie chcesz o tym gadać, co? W porządku, twoja sprawa. To jak? Idziesz czy nie?
Może później.
Nie będzie żadnego później, koleżko.
Goni mnie! Kawalorn! Przecież to ma lagę.
A! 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 A!
Grog prawdziwego marynarza, chleb, ryba, list gończy, moja podobizna i wytrychy 3. Zobaczmy ten list gończy. No faktycznie, podobizna Beziego. Pójdźmy do kawalarna, powiedzmy mu, że idziemy na bandytów.
Hej! Chodźmy zabić tych gnojków.
Dobra. Tylko mnie osłaniaj, jasne? A teraz czeka ich pas.
Spokojnie. Tak, Bezi skacze za bardzo. Tak, Bezi skacze za bardzo. Tak, Bezi skacze za bardzo do przodu. Nie mogę teraz normalnie skoczyć. Halo, kawalorn, czekaj! Mi cały exp zabierzesz. Kawalorn! Kawalorn! Stój! Exp! Exp!
Nie powinieneś tu przychodzić.
A, bo dostaję od ciebie expa, dobra. No, kurde. I gitara.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Dobra, zbieramy szybko, zanim kawalorn zajmie coś sobie. Dobra. Sztylet i tu był jeszcze jeden.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
Brago. Zapięcięta wiadomość. Srebrny pierścień.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie, przecież wiesz. Oj, chłopie, nieźle cię przegonili. Niczego nie pamiętasz, prawda?
Chcę się czegoś od ciebie nauczyć.
Pewnie. Co chcesz wiedzieć?
Broń jednoręczna, łuki. O, na razie podziękuję. Pójdziemy sobie w broń dwuręczną ponowny raz.
No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie i tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mieć list w kieszeni. Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie. Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Okej.
Nie, nie, siadaj na stołku. No teraz jak ma się ten, nie? Teraz jak jest tylko na kliknięcie, to na łóżku szybciej usiądziemy. Kufer. Krótki łuk, złoto i strzały. Dobra. Coś jest za skrzynkami? Skrzynki, skrzynki, skrzynki. Coś tu leży. Nie, nic tu nie leży. Brago też już nic nie ma.
Nic tu nie ma.
Niczego tu nie znajdę. I tutaj była chyba jeszcze jedna skrzyneczka. Albo coś w tym stylu. Ciemny grzyb na pewno tu był. Nie, czyli tu nic nie było, dobra. Dobra, lecimy. To sejwik. I teraz tak, zanim wejdziemy jeszcze do miasta, bo się robi ciemno. Ej, to się prześpimy tutaj. Zanim wejdziemy do miasta, to ja nie wiem, czy nie zrobić sobie tego ukrytego jakby wejścia do tego miasta tak naprawdę. Czy byście nie chcieli na przykład, żeby to widzieć takie coś do rana? Nie, bo ogląda mnie tu mało osób, ale tak naprawdę zobaczyć alternatywne wejście do miasta byłoby ciekawe nawet z waszej strony. Czemu on tu leży? Przecież tego zabiłem tam.
Nie ma czego plądrować.
Welcome to... O nie, bo zaraz mi prawa autorskie wejdą, to nie będę śpiewał. Chodź to! Bestio! Tu nawet HP nie straciłem. O Jezus Maria. Ziele lecznicze. I korzeń chyba. Roślina. Posążek i nosa, a z drugą stronę co jest? Roślinki. Tam coś u góry jest? Aha, explore. Paprotki. Już te krzoki nic nie widzę. Jakby w Górniczej Dolinie krzoków nie było, śmieszku.
Niebieski bez, złoto, ryba, zupa rybna, to zupa rybna i ja. Rozpoczyna się typowy efekt nagrywania mojego, czyli przerwy w nagrywaniu, ponieważ Nvidia stwierdza, że ona nie będzie nagrywała i będzie się cięła. Może też dlatego, że nie usunąłem poprzednich filmów, ale ja mam dużo miejsca na dysku przecież. Dobra, leci jeden krwipijec. What? Na dwa strzały. O kurwa. Na strzała. Jeszcze ty, chodź tu! Bestia! Też na strzała z pięści O, tam są dwa wilki, to już tak nieciekawie.
Niczego tu nie znajdę.
Krwiopijca nic. Na te wilki pójdziemy raz, bo tutaj mamy owce. <clears throat> I chyba jest jakiś typek w tym. O, właśnie. Siema, to save'a strzelę. Tam widzimy miasto już w tle.
Hej, wędrowcze! Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj 3 tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Wyglądasz na wykończonego. Czego tu szukasz?
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście. Rzadko kto uchodzi z życiem.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
Czemu? Nie żyją?
Zadarli z niewłaściwą osobą.
Chwała Innosowi! Proszę, przyjmij ten skromny dar. Opowiem o tym pozostałym.
Podróżuję do miasta.
Przy twoim wyglądzie będziesz musiał przekupić strażników, jeśli chcesz, żeby cię wpuścili. Musisz wiedzieć, co chcą usłyszeć.
A co to takiego?
Możesz im na przykład powiedzieć, że przychodzisz z farmy Lobarta i chcesz się dostać do kowala. Chociaż to raczej nie zadziała. Nie wyglądasz na chłopa.
Rozumiem. Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania. Jeśli cię na to stać, możesz coś kupić od Lobarta. Możesz też zapytać go, czy znajdzie dla ciebie jakąś pracę.
Gdzie znajdę Lobarta?
Jest gdzieś na farmie, to chyba oczywiste. W końcu to jego własność. Tylko nie próbuj z nim zadzierać. Niejednego już pobił i wyrzucił ze swojego podwórka.
Okej.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Jedna bestia mniej.
Co? Typie, ale ty masz siły. Ty mi wilka tamtąd zabrałeś, ty! Pozbierajmy sobie te buraki. Co to jest? Nie wiem. Co to jest? Rzepa pewnie. No, ho, ho, rzepa. Pozbieramy sobie całą rzepę. Widzę, że można, to zbieramy. O, co się dzieje z mapą? Halo, halo, widzieliście? Jo pierdryle. I zanim, bo pewnie Lobart tutaj stoi. Zanim zagadamy do Lobarta, sprawdźmy, czy coś jest w stodole. Ciii. Nas tu nie ma. Tego mieszka nikt nie widział, nie? No dobrze. Wszystko, co jest w tej stodole. Czy to jest jakby dla pracowników, czy co? Dla pracowników, czy co? Dobra, lećmy do Lobarta. Tu jest Lobarcik.
Hej, ty!
Czemu wkroczyłeś na mój teren? Po czyjej ty jesteś stronie? Popierasz zbuntowanych farmerów czy króla?
Nie rozumiem.
Co? Lepiej ze mną nie zadzieraj, chłopcze. Chcę, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. No więc, po czyjej jesteś stronie?
Patrząc na to, że jesteś farmerem, wezmę farmerów.
Jestem za farmerami.
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar ściągnie na nas wszystkich nieszczęście. Jak sądzisz, czy paladyni będą się temu wszystkiemu przyglądać w nieskończoność? Po tym, co zrobił Onar, w całym mieście aż zawrzało.
Co się tu dzieje?
Pytasz, co się dzieje? Chłopie, skąd ty się urwałeś? Jesteśmy w przededniu wojny domowej. Do tej pory farmerzy traktowali czynsz jako sprawiedliwie naliczany podatek. Jednak odkąd w mieście pojawili się paladyni, coraz częściej odwiedzają nas strażnicy. Kawałek po kawałku rozkradając nasz dobytek. Jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce nic nam już nie pozostanie. Niektórzy farmerzy zaczynają się buntować. Pierwszy był Onar.
Powiedz mi coś więcej o tym Onarze.
Onar jest właścicielem największej farmy w okolicy. Całkowicie zerwał kontakty z miastem. Podobno zatrudnił najemników, aby nie dopuszczali straży do jego posiadłości. Trudno się zresztą temu dziwić. W każdym razie to zadziałało. Żaden strażnik miejski nie śmie postawić stopy na jego terenach.
Kim są ci najemnicy zatrudnieni przez Onara?
Nie wiem o nich zbyt wiele. Prawdopodobnie większość z nich to byli więźniowie z kolonii. Wszyscy wiemy, czego się po nich można spodziewać.
A co z tobą? Po której jesteś stronie? Chłopów czy króla?
Mieszkam zbyt blisko miasta, żeby mieć jakikolwiek wybór. Ale cieszę się z tego, to byłaby bardzo trudna decyzja. Król zabiera nam wszystko, co mamy. Z kolei Onar szczuje swoimi najemnikami każdego, kto nie chce się do niego przyłączyć. Dlatego większość farmerów wciąż nie może się jeszcze zdecydować. Jednak wcześniej czy później będą musieli opowiedzieć się po którejś ze stron.
Potrzebne mi jakieś ubranie.
Mogę ci dać czyste ubranie robocze, jeśli mi za nie zapłacisz. A jeśli nie masz czym zapłacić, na farmie zawsze przyda się dodatkowa para rąk. To znaczy, jeśli potrzebujesz pracy.
Szukam pracy.
Jeśli chcesz, możesz u mnie pracować. Możesz pracować w polu albo znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Roboty na farmie nigdy nie brakuje. Albo jeśli wolisz, dostaniesz ode mnie porządne ubranie. Te rzeczy są trochę warte. Nie mogę ci ich tak po prostu oddać. Jednak jeśli zgodzisz się dla mnie pracować, sprzedam ci je po niższej cenie. Na twoim miejscu wziąłbym ubranie. Trzeba zebrać rzepę z tego małego poletka przy stodole.
A! Zebrałem szybciej!
Dobrze.
Więc pośpiesz się, zanim zmienię zdanie.
Oto twoja rzepa.
Widzisz? Jednak jest z ciebie jakiś pożytek. Zanieś je mojej żonie i powiedz, żeby je ugotowała.
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać 5 sztuk złota. Albo sprzedać ubranie po niższej cenie. Co wybierasz?
Sprzedaj mi ubranie po niższej cenie.
Dobrze, obniżę cenę o 10 monet.
A!
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu? Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieliśmy przez nich całą masę problemów. Dziękuję ci. 50 sztuk złota.
To wciąż za dużo.
To wciąż za dużo.
Proszę bardzo.
Czy masz dla mnie jeszcze jakąś robotę?
Nie, ale zapytaj moją żonę albo chłopców pracujących w polu. Może oni znajdą dla ciebie jakieś zajęcie.
Dobra. Może jak popracujemy trochę tutaj, to będzie taniej, nie? Też możliwe. Pójdźmy do jego żony, żeby mu tam coś porobiła. Hilda!
Hej! Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Świetnie. To powinno wystarczyć do nakarmienia tych wszystkich głodomorów. Skoro już tu jesteś, kilka minut temu przychodził tędy wędrowny handlarz. Chyba zatrzymał się gdzieś po drodze do miasta. Znajdź go i zapytaj, czy nie ma dla mnie jakiejś porządnej patelni.
Czy możesz mi dać coś do jedzenia?
Proszę, to dla ciebie.
O, dziękuję.
Daj mi złoto, a znajdę tego handlarza.
Chyba mogę ci zaufać. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałe, słyszysz?
Pójdźmy tam, gdzie były te wilki. Co tam jeszcze spróbujemy pobić je. Bo pewnie siedzi tam, gdzie jest to tam, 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 tam. A po drodze jeszcze mogą być expy. Hehe. Albo coś do zebrania, nie? Też może być. Bo tu był jeszcze jeden wilk, tu były dwa. Jednego zabił mi ten typo. Drugi jest gdzie? Dobra, save'o, bo trochę dawno nie save'owałem. Nie wiadomo, czy sam nagle mi cieniostwór nie wyskoczy. No są dwa wilki. Skąd się ten jeden kurwa wziął? Nie, jeden, jeden, proszę jednego tylko, nie chcę dwóch na klatę przyjmować. Kurwa, co za chuje, no. No dwa biegną, no co za luj. Dobra, wczytajmy i spróbujmy jeszcze raz je pobić, bo da się pobić je, bo źle zacząłem na nie ten. Można użyć dwa, można zrobić dwa uderzenia i dopiero wtedy je zaatakować. No, pierwszy zgon w grze. No ja chcę jednego wilka. Dobra, może inaczej. Dobra, zanim ja go trafię, to lata miną. Chodź tu. Ten jeden tylko. No nie, on dwa podbiegają. No dobra, próbujemy.
Ty, daliśmy radę. Ty, daliśmy radę. To znaczy tylko pół HP. Dobra, zjedzmy sobie to mięso. Daję te... O, tym razem 6 daje na początek, nie 15. No to zmienili to. Pirania. Dobra, wilki pozabijane, coś tam pilnowałyście? Na początek gry trochę warto byłoby was zabijać. Tam na dół nie zbiegamy, bo tam jest przypał. Co tam jest na dole? Ognicho. No, tam są czarne gobliny, tam nie schodzimy. Tu coś leży chyba. O, rdest polny. Niebieski bez. Jump. O, goblin. Siema. Laga. Miałeś coś? Miałeś lagę. Miałeś dwie lagi. Miałeś podwójną broń. O, tu jest chyba ten handlarz. Dobra, <laughs> udaję jakbym to nie grał. Grałem to tyle razy. Dobra. Siema.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta, mam rację?
Może.
<laughs> Wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że mam dla ciebie interesującą ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora. To glejt. Mają te, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Strażnicy nie będą cię niepokoić.